W dzisiejszym odcinku sprawdzam, co można zjeść na dowóz w Poznaniu. Będzie burger, będzie pizza, będzie coś dla fanów kuchni azjatyckich, jak i dla wielbicieli specjałów bardziej lokalnych. Zapraszam do oglądania. Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Ja dzisiaj jestem w Poznaniu. Za mną jeden z bardziej znanych architektonicznie symboli Poznania. Zaczynamy. Do Poznania przyjechaliśmy na zaproszenie marki Wolt. To jest aplikacja do zamawiania jedzenia online, która od niedawna obecna jest również w Poznaniu. Dzisiaj mamy za zadanie sprawdzić, co ciekawego, co smacznego można zamówić właśnie korzystając z tej aplikacji w Poznaniu. I właśnie o naszych odkryciach będzie dzisiejszy film. My te restauracje z Poznania raczej znamy. Znamy je z odwiedzania na mieście, w restauracjach na miejscu. A to wszystko dlatego, że z Poznaniem jesteśmy dość mocno związani. Mieszkaliśmy tutaj 6 lat, studiowaliśmy i często wracamy, bo mamy tutaj dużo znajomych i rodzinę. Ale oczywiście aplikacja Wolt nie jest obecna tylko w Poznaniu, jest obecna w kilku polskich miastach. Jest na przykład obecna w Warszawie. O Warszawie robiliśmy film już kilka miesięcy temu. Jeśli go nie widzieliście, a interesuje Was ten temat, no to w prawym górnym rogu wyskoczył Wam do tego filmu link. Poza tym znajdziecie również Wolta w Katowicach, tam zamówicie jedzenie z Len Arte, Trzy Siostry, Bagiel i Kawa czy z Michiderki. Zamówicie z Wolta także w Gdańsku, tam z kolei zjecie sobie burgery z Serw Burgera, kuchnię tajską z Lao Thai, czy śniadania z Marmolada, chleb i kawa. Poza tym z Wolta zamówicie też w Gdyni, tam polecam gorąco mąkę i kawę albo Andiamo Aroma. Wolt jest także we Wrocławiu, tam możecie zamówić Igi Pizzę, Gluten Appetit czy Dim Sum Garden. Też Wolt jest w Krakowie, tam z kolei polecamy The Masala Roll Factory, Bao Dao czy Chimney Cake Bakery. Był też o Krakowie film na YouTubie, na początku wakacji zrealizowany. Link do filmu w prawym górnym rogu ekranu. Jeśli mieszkacie w jednym z tych 7 miast, no to możecie sobie ściągnąć aplikację i sprawdzić, co dokładnie ta aplikacja ma w ofercie, bo oczywiście restauracji w każdym z tych miast, w których możecie zamawiać, jest o wiele, wiele, wiele więcej. A jak już ją ściągniecie, no to mam dla Was specjalny kod. Maciej je PZN. Wyświetla Wam się on poniżej na ekranie. Dzięki niemu dostajecie jednorazowo 10 zł zniżki na zamówienie w dostawie. Kod działa nie tylko w Poznaniu, ale też w innych polskich miastach dla wszystkich nowych użytkowników. Dodatkowo w Poznaniu obowiązują teraz darmowe dostawy. Teraz pokażę Wam, jak wygląda proces zamawiania poprzez aplikację Wolt krok po kroku. W Poznaniu póki co możecie zamawiać z ponad 50 restauracji. To są restauracje, które przede wszystkim znajdują się w okolicy Starego Rynku, Starego Miasta całego oraz na Jeżycach. W aplikacji wyświetlają Wam się rekomendowane restauracje, pokazują Wam się też Wolt Specials, czyli takie obowiązujące zniżki. Możecie też wyszukiwać oczywiście po kategoriach, takich jak pizza, burger, jedzenie koreańskie, nudle, zdrowe jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Możecie też, i to jest rada dla tych, co już z Wolta korzystają w innych miastach, sobie zobaczyć, jakie są nowe restauracje w aplikacji. Są restauracje popularne, są te restauracje najwyżej oceniane, te w dobrej cenie, czyli z symbolem $1. Tak jak mówiłem, tych restauracji w Poznaniu jest ponad 50, ale tych restauracji będzie oczywiście z tygodnia na tydzień coraz więcej. Poszerzana też będzie strefa dostaw. Obecnie jest to centrum, są to Jeżyce i część Łazarza, ale wkrótce mają dochodzić kolejne części miasta. Także jeśli póki co Wolt nie dowozi na wasz fyrtel, no to spokojnie poczekajcie trochę, uzbrojcie się w cierpliwość, w końcu na pewno do was Wolt dowiezie. Ja w tej chwili mam ochotę zamówić z miejsca, które nazywa się Spice House, także szukam kuchni hinduskiej. Spice House przygotowuje aromatyczne dania kuchni bengalskiej. Restauracja jest zresztą prowadzona przez rodowitego Bengalczyka. Zamówimy sobie jakieś curry. Jest na przykład curry z mieloną jagnięciną w stylu kema. Są też dania z grilla, żeberka z chipsami albo skrzydełka z chipsami. No i zamówienie złożone. Zaraz restauracja odpowie na to zamówienie. Póki co pokazuje między 35 a 45 minut. Czekamy. Dotarło już moje zamówienie. Pachnie bardzo ładnie. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. O, tu mam mango lassi. Tutaj będzie chyba to curry. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest ryż, są warzywka i tutaj jest curry z jagnięciną ostre. I tu będą skrzydełka z grilla. Ale pachną, słuchajcie. Będzie pyszne, pachną też ziemniaczki. Zacznę od tych super pachnących skrzydełek. Oprócz skrzydełek w menu są też żeberka, ale porcja żeberek jest chyba większa, a ja przecież wziąłem to curry, także troszkę tak na spróbowanie tylko. Marynata tych skrzydełek jest super. Bardzo intensywna, dość pikantna, pełna przypraw. Rewelacja. Pyszne. Koniecznie zamówcie to, jeśli będziecie zamawiać coś ze Spice House. Mamy też to curry z mielonej jagnięciny, podana z ryżem, z ziemniakami, pomidorem i ogórkiem. Mięsa jest dużo, jest pełno ryżu, trochę warzyw. Są jeszcze te ziemniaki, spróbujmy. Oj, ostre. A wziąłem wersję ostrą. Można wziąć też wersję średnio ostrą, można wziąć wersję łagodną, a także bardzo ostrą i turbo ostrą. Bo <laughs> jeśli tam nie pali, to pomyślcie sobie, jak ostra będzie wersja turbo ostra. Ale można sobie łagodzić pikantność warzywami. Można łagodzić ją ryżem. No i mam tutaj też mango lassi, które też na pewno złagodzi pikantność. Bardzo dobre. Mocno kremowe. Ten smak mango nie jest aż tak intensywny. Jest to rzecz, która <laughs> super łagodzi ostrość tego dania, więc warto zamawiać w duecie. Jeśli jedliście to curry w wersji turbo ostrej, no to dajcie znać w komentarzach, jak bardzo ostre jest to danie. Nasze kolejne zamówienie to burger z Hapos Burger. Jest to burgerownia z ulicy Gwarnej. Kiedyś tam poszedłem tak przypadkiem troszkę. Byliśmy ze znajomymi w pobliżu i stwierdziliśmy, zobaczmy, co to jest. <laughs> Zobaczyliśmy i było naprawdę super.
I dzisiaj zamówiłem dokładnie to samo, co wtedy. Jest to burger barbecue, podany w takiej czarnej bułce z jajkiem, z krążkami cebulowymi, z camembertem, no i sosem barbecue. Tutaj mam do tego jeszcze krążki cebulowe. Zapachniało cebulą od razu. Burger w transporcie został dość mocno ściśnięty, przez to ta wieżyczka nie jest aż tak imponująca. Jest też bekon tutaj pod kotletem z wołowiny, jest oczywiście sos barbecue. Spróbujmy, wgryźmy się w niego. Nie jest to łatwe, bo jak widać jest on dość duży. I jest to ten smak, który zapamiętałem, czyli naprawdę spoko wołowina, wysmażona tak jak chciałem, czyli średnio. Chrupiący boczek, ten camembert taki rozpływający się, do tego równie chrupiące krążki cebulowe, jajko sadzone, które też wiele ciekawego wprowadza, zwłaszcza że to żółtko było takie półpłynne i się rozpłynęło. Sos barbecue też bardzo dobry. Kompozycja bardzo mięsna z takim słodko-dymnym posmakiem. Jest też jedno zagubione warzywo, jest to pomidor. Pomidor wprowadza do całego burgera troszkę świeżości, aczkolwiek no trzeba to przyznać, to jest taka kompozycja, która jest raczej ciężka, która jest raczej dla takich mięsnych frików. Mi jak najbardziej odpowiada. Cieszy mnie to, że w Hapos Burger stwierdzili, że muszą troszkę inaczej podawać te burgery w dowozie, bo z tego co pamiętam, jak jadłem to na miejscu, to tego sosu barbecue było w tym burgerze o wiele, wiele więcej. Dostaliśmy do jedzenia specjalne rękawiczki i ten sos wylewał się oczywiście ze wszystkich stron. No a w dowozie taka duża ilość sosu jest oczywiście niewskazana, no bo wtedy bułka może namoknąć, robi się taka rozpadająca. Tutaj zdecydowano się na mniejszą ilość sosu, jest go na tyle dużo, że czuć go, że on smakuje, ale nie ma tego ubocznego efektu w postaci rozmokniętej, takiej rozciapcianej bułki. Mamy kolejne zamówienie, tym razem zamówienie z Min Stable. To jest koreańska restauracja z Jeżyc. Niewielka, taka malutka dziupla i moim zdaniem to jest najlepsze koreańskie jedzenie w Poznaniu. Zamówiliśmy sobie troszkę rzeczy. Tutaj jest kimchi w takich malutkich pojemniczkach. Do tego mamy oczywiście bibimbapy. Właśnie z bibimbapów słynie Min Stable. To jest taka micha z ryżem, z dodatkami, z jajkiem też bardzo często, z sezamem, z glonami, jakimiś warzywami. My mamy dzisiaj wersję z kurczakiem i z wieprzowiną. No i mamy też przekąski. Zamówiliśmy tego trochę, bo popróbujemy sobie. Tutaj na przykład pulpeciki. Kto nie lubi pulpecików?
Zaraz coś napisze w komentarzach. Ja nie lubię pulpecików.
Kto nie lubi pulpecików, niech pisze w komentarzach. To jest ciapcie. Ciapcie to jest taki makaron z batatów z warzywami w takim słodko-słonym sosie. Tutaj chyba z dodatkiem wołowiny. I ostatnia rzecz, którą bardzo lubię ja, bardzo lubi też Sonia, to są topuki, kluski ryżowe, tutaj w ostrym sosie i w towarzystwie ciastek rybnych.
Wygląda wszystko bosko i zaraz wszystkiego spróbujemy. Zacznę od bibimbapu z kurczakiem. Tutaj jest kurczak pikantny, jest marchewka, cebulka, szpinak, jajko sadzone, to jest ser, do tego jest papryka, poniżej jest ryż, no i najlepiej to wszystko ze sobą wymieszać. Spróbujmy. Bardzo spoko. Myślałem, że będzie bardziej pikantne, ale jeśli chcecie bibimbap, który jest bardziej pikantny, to weźcie sobie ten z wieprzowiną. On jest podany z sosem gochujang, z pastą gochujang, o której już kiedyś mówiliśmy na tym kanale i która jest rzeczywiście pikantna. Tutaj wszystko się fajnie ze sobą łączy. Jest trochę smaków słonych, trochę bardziej powiedzmy słodkawych, ale trochę poczułem pikantności. Tak po chwili. Lekkie łaskotanie języka jak najbardziej. Kluski ryżowe, które mają taką śmieszną konsystencję i są w pikantnym sosie właśnie na bazie pasty gochujang ze szczypiorkiem. O, dobra. Ta pasta jest dużo pikantniejsza niż to, co mieliśmy w bibimbapie. A same kluski mają taką, tak jak mówiłem, właśnie śmieszną konsystencję, troszkę taką ciągnącą się, troszkę jak taka krówka ciągnąca się. <laughs> Przepyszne. Same w sobie, a w tym sosie to już w ogóle rewelacja. Do tego są ciastka rybne. One mają, z tego co pamiętam, taki wyraźny rybny posmak, ale rybą zajechało. <laughs> Trochę inną konsystencję, bardziej zbitą, bardziej taką twardą, więc te dwie części dania fajnie ze sobą kontrastują. Kolejna rzecz, meatballsy. Ja bardzo lubię wszelkiej maści pulpeciki. Tutaj widzę ze szczypiorkiem. Same w sobie są dla mnie zagadką, bo ile te dwa dania poprzednie już w jakiejś formie próbowałem, tak tych pulpecików jeszcze nie. Soczyste, lekko soczyste, lekko słodkawe, z takim posmakiem znanym mi między innymi z wołowiny bulgogi, czyli jest takie lekko słodkie. No i do tego w środku też jest szczypior. Lubią tutaj szczypior zdecydowanie.
Ty też lubisz.
Ja uwielbiam. No i ostatnia rzecz to coś, co się nazywa ciapcie. Pisze się japchae, więc no, wymowa nie jest aż taka intuicyjna, jak zresztą większość koreańskich nazw. I to jest makaron z batatu z dodatkiem warzyw. Widać szpinak, widać paprykę. Podobne warzywa trochę jak w naszym bibimbapie. I do tego to jest chyba wołowinka. To jest w takim słodko-sojowym sosie. Także po tych pikantnych rzeczach jest takim fajnym urozmaiceniem. Kimchi, czyli fermentowana kiszona kapusta. Pikantna powinna być. Jest bardzo kwaśna, lekko pikantna. Jeśli lubicie kimchi, to koniecznie zamówcie. Jest, no jest mocno sfermentowana. Polecam. Nie może być filmu o jedzeniu na dowóz bez zamówienia pizzy i taką pizzę zamówiliśmy. I zamówiliśmy ją z lokalu, który nazywa się Frontiera. Frontiera na gastronomicznej mapie Poznania istnieje od wielu, wielu lat. Obserwowałem, mieszkając w Poznaniu, jak ta marka się rozwija i rozwijała się fantastycznie. Była to jedna z takich pierwszych pizzerii, która serwowała taką prawdziwie włoską pizzę. Obecnie w Poznaniu mamy dwie frontiery. Frontiery tego samego właściciela, ale frontiery, które się od siebie różnią. Jest frontiera Classico przy ulicy Szewskiej, która specjalizuje się w takiej typowo włoskiej pizzy, ale nie pizzy neapolitańskiej, cienkie ciasto, tak jak tutaj widać, lekko chrupiące brzegi, no i oczywiście włoskie składniki. No a druga frontiera, frontiera napoletana, znajduje się przy ulicy Ratajczaka i ona już serwuje pizzę w stylu neapolitańskim. I również z frontiery Napoletana możecie pizzę w Wolcie zamawiać. My ostatnio dużo jedliśmy pizzy neapolitańskiej, więc stwierdziliśmy, że czas na jakąś odmianę. I oto mamy pizzę Quattro Salumi z pancettą, czyli takim dojrzewającym boczkiem, z szynką cotto, czyli tą taką szynką gotowaną. Jest salami Napoli, czyli takie troszkę ostrzejsze, i salami ventriciana, czyli takie salami bardziej łagodne. Do tego jest czerwona cebula, sos pomidorowy oraz mozzarella. Tak jak w pizzy Quattro Stagioni mamy cztery ćwiartki różne, tak tutaj też mamy cztery ćwiartki z różnymi wędlinami. Tutaj mamy na pewno pikantne salami, troszkę tego salami łagodnego.
Jak?
Dobre ciasto, dobry sos pomidorowy, dobre wędliny. Tak zapamiętałem pizzę z Frontiery, właśnie z tej klasycznej Frontiery. Do ciasta dodawana jest semolina, przez to to ciasto też jest takie bardziej chrupiące. Kompozycji we Frontierze, zarówno tej klasycznej, jak i neapolitańskiej, jest oczywiście dużo, dużo, dużo więcej. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. U mnie mięsna kompozycja, jak mogłoby być inaczej. Wysoka jakość od lat. Biorę kolejny kawałek. Jesteśmy w Poznaniu, który nazywany jest stolicą Pyrlandii, więc no nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby nie zamówić z Pyrabaru. Pyrabar to, jak sama nazwa wskazuje, taka knajpka, która specjalizuje się w daniach z ziemniaków. Bardzo popularna, obecna na rynku od wielu, wielu lat. Nawet Pyrabar zrobił się taką małą ogólnopolską siecią, bo lokale Pyrabaru są też w Gdańsku i w Gdyni. Też można zamawiać przez Wolta. Co my tu mamy? Tutaj, w tym oto srebrnym opakowaniu, najprawdopodobniej jest zboczek. Zboczek to taka ziemniaczana zapiekanka, oczywiście z boczkiem, z serem. Kiedyś dawno temu jadłem to danie i szalenie mi smakowało. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, tam, da, da, da. No jest to zapiekanka jak najbardziej. No i mamy jeszcze jedno danie. Jedno danie, które jest klasykiem poznańskim i jest to pyra z gzikiem. Gzik to jest taki twarożek wymieszany na przykład ze szczypiorkiem, czasem z rzodkiewką, ze śmietaną. No a pyra to ziemniaki. A tu jest masło. To jest masło na ziemniaki, żeby tak się fajnie rozpuściło, żeby te ziemniaki były smaczniejsze. Zboczek, tak jak mówiłem, to jest taka typowa ziemniaczana zapiekanka. Te ziemniaki są pokrojone w takie talarki. Jest to mała porcja, za kilka dodatkowych złotych można sobie zamówić porcję większą.
Pachnie pięknie boczusiem. Uwielbiam boczuś, jak dobrze wiecie. Tłuściutkie, mocno ziemniaczane, z wyraźnym posmakiem boczku i ściągnącym się serem. No, wspaniała rzecz. Jeśli lubicie takie swojskie klimaty, to na pewno Wam się zboczek spodoba. Pyra z gzikiem to danie, które chyba najczęściej pojawia się, jeśli chodzi o kuchnię wielkopolską. Bardzo często w restauracjach je się tą pyrę z gzikiem jako przystawkę, jako taką zakąskę. Rzadko jest jako danie główne. Tutaj ta porcja jest dość duża, zwłaszcza jeśli chodzi o ten gzik. Jest go naprawdę sporo. Są łącznie dwa ziemniaki, więc może jeśli chodzi o ziemniaki, to nie jest tego jakoś bardzo, bardzo dużo. Gzik jest super, doprawiony, smaczny. I co my tutaj tym razem mamy? Pierożki z Parabaru. Parabar to jest taka sieć w Poznaniu lokali z chińskimi pierożkami w różnych wersjach, czasem już nie tylko chińskimi, ale w ogóle azjatyckimi. No i mamy tutaj po pierwsze baozi, czyli takie bardziej pampuchy nadziewane kurczakiem w sosie hoisin, obsypane sezamem, pachnie bardzo interesująco.
Ładne.
Rzecz, której Parabar słynie bardziej, i to są tak zwane jiaozi, nigdy nie wiem jak czytać. One są z wieprzowiną, porem i kolendrą. No i mamy do tego jeszcze ogóreczki takie do pochrupania. I od czego mam zacząć?
No od tych pampuszków.
Od pampuszków. Bardzo smaczne.
Jeszcze one są?
Z kurczakiem w sosie hoisin. Przede wszystkim czuję kurczaka tutaj. Miej ten sos hoisin, a wezmę w łapę. Ale choć kurczak jest na pierwszym planie, no to czuć taki lekko słodko-słony posmak od sosu hoisin. No i chyba też w tym mielonym kurczaku jest troszkę imbiru, bo taki imbirowy posmak wyczuwam.
To są z czym?
To jest wieprzowina, por i kolendra, czyli moim zdaniem najlepsze nadzienie, jakie może być w tego typu pierożkach. Tłusta wieprzowina podbija troszkę smak kolendry. Fajnie się to ze sobą łączy. Porównując te pierożki do tych baozi, no to zdecydowanie w tych pierożkach o wiele mocniej czuć farsz. W przypadku baozi jest jednak więcej tego ciasta, także no musicie zdecydować, co wolicie smakować, albo zamówić jedno i drugie. Myślę, że dacie radę zjeść. No i tutaj mam jeszcze ogóreczki. Chrupiące, trochę słone, nie jakoś mocno pikantne, tak delikatnie raczej łaskoczą. Spoko. Jako taka przegryzka między jednym i drugim pierożkiem w sam raz. Kolejna rzecz, którą sobie zamówiliśmy, to śniadanie z werandy cafe. Śniadania można w Wolcie w Poznaniu zamawiać od godziny 11, bo od tej godziny działają obecnie przynajmniej kurierzy Wolta. Na późny poranek w weekend można sobie takie śniadanie zamówić i mamy dwie rzeczy. Po pierwsze owsianeczkę, ładnie pachnie, dużo owoców, masło orzechowe też jest tutaj. Oraz druga rzecz to bajgiel. Bajgiel też ciekawy, bo z mozzarellą Prosciutto crudo oraz melony. To jest takie fajne połączenie włoskie, często we Włoszech się pojawia, czyli prosciutto i melon. Weranda Cafe to jest taka kawiarnia, taka restauracja w pobliżu Starego Rynku w Poznaniu, ale werand w Poznaniu jest kilka. Mogliśmy sobie też na przykład teraz zamówić śniadanie z werandy w Starym Browarze. To jest taka rodzina różnych restauracji, to nie jest tak, że każda restauracja jest taka sama, tylko każda jest inna, ale w podobnym klimacie. Czas na bajgla. Fajne pieczywo, z wierzchu lekko chrupiące, wewnątrz mięciutkie, tak jak to w bajglach powinno być. Ta kompozycja taka, jak się spodziewałem, czyli soczystość melona, taka słodycz melona, do tego mięsny smak od prosciutto crudo, no i mozzarella niemalże rozpływająca się w ustach. Jestem bardzo zadowolony, są też inne bajgle w ofercie. Ja chciałem właśnie sobie powspominać wyjazd do Włoch ostatni, gdzie też się zajadaliśmy właśnie prosciutto z melonem, ale są też bajgle z awokado, z twarożkiem, są bajgle takie z jajkiem sadzonym i bekonem na przykład, także no polecam. Owsianka bogata w owoce z takim lekkim posmakiem masła orzechowego, co mi bardzo odpowiada. Jak ja sam sobie robię w domu owsiankę, to wygląda w dużej mierze podobnie, w sensie też jest masło orzechowe dodane do owsianki, do tego rzucam jakieś owoce, takie jakie akurat są w domu. Nie jadłem chyba wcześniej owsianki z ananasem, ale ananas też pyszny. Jak wolicie śniadanie na słodko, śniadanie powiedzmy zdrowsze, no to śmiało można iść w owsiankę.
A co to są te czerwone kulki?
Właśnie nie wiem. Nie wiem, cóż to za owoc. Jeśli wy wiecie, to napiszcie w komentarzach. Taki jest od środka.
Wygląda trochę jak jabłko, trochę jak granat.
Trochę smakuje jabłkiem, jest kwaśne bardzo. Jak takie bardzo kwaśne jabłko.
Małe takie jabłuszka, nie?
No, piszcie w komentarzach, co to jest. Jest ciekawe w smaku, mocno kwaśne i troszkę takie gorzkawe na koniec. Pozostaje taki posmak. Było to 7 różnorodnych posiłków, takich jak burgery czy pizza, ale też było śniadanie, była kuchnia koreańska czy kuchnia bengalska. I tak sobie myślę właśnie, że jeśli miałbym wskazać coś, co mi najbardziej smakowało, to chyba moim faworytem będą właśnie zamówienia z Min's Table oraz ze Spice House. Jakoś te dania wydały mi się po prostu najciekawsze. Pamiętajcie, że jedzenie w Poznaniu możecie zamawiać, korzystając z aplikacji Wolt. Dostępnych knajpek w aplikacji jest oczywiście więcej niż to pokazałem w dzisiejszym filmie i oczywiście będzie ich coraz więcej wraz z biegiem czasu. Tak samo będzie się poszerzać strefa dostaw. Poniżej wyświetlił Wam się kod, dzięki któremu dostaniecie 10 zł na pierwsze zamówienie z dostawą do domu poprzez aplikację Wolt. Kod oraz zasady jego działania podaję także w opisie i w pierwszym komentarzu. A na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!